Dzień dobry. Witam wszystkich na moim kanale Toromania w najnowszym filmie, oczywiście już z Rulwere, nie tak jak 2 tygodnie temu z Algodoo. I dzisiaj będzie film o silnikach pociągów, czyli trochę tak o kontrolkach, ponieważ silniki mają też swoje powiązanie w kontrolkach i to nawet dosyć ważne. Więc niektórych moich makiet nie dałoby się zrobić, gdyby nie to, że miałem dobrze poustawiane silniki w pociągach. Ogólnie na początku powiem, na czym polega właśnie ten rozkład silników. Przede wszystkim pokażę, jak one wyglądają, ale w tym czasie także będę tłumaczył. To tak, silniki w pociągach, one nie służą, nie, od nich nie zależy, z jaką prędkością będzie jechał pociąg, tylko od nich zależy, już przynoszę, tylko od nich zależy właśnie, czy pociąg zareaguje na jakąś kontrolkę, czy nie. Przyjmiemy, tutaj jest coś takiego jak No Specific ID, czyli że silnik normalny. ID1, silnik numer 1, ID2, silnik numer 2 i ID3, silnik numer 3. Przyjmijmy, że zaznaczamy tu ID2, ale możemy także załączyć do tego ID3 czy ID1, ponieważ pociąg musi reagować na przykład na dwa rodzaje kontrolek. Na przykład na ID2 i na ID3, ale może także na 1, na przykład ID2, albo może i na 3, albo po prostu może na niespecyficzne. Dobrze, w takim razie robię teraz makietę kółko, a właściwie kółeczko z torów. Już poprawiam. O, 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 o. Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. I jeszcze w tym tygodniu podjąłem decyzję, że odcinki z Algodoo będzie aktywowała pewna ilość łapek w górę. Kolejny odcinek z Algodoo aktywuje ilość łapek w górę 5.
Patrzyłem tuż przed nagrywaniem, że jest 5, więc film będzie prawdopodobnie za tydzień z Algodoo. Kolejna ilość, jaką będę chciał uzyskać, powiem na kolejnym odcinku. Myślę, że wciąż to będzie 5, ale jeszcze może się to zmienić i to w niedługim czasie. Może nawet nie chodzi mi o czas taki, że może po trzecim odcinku zobaczę, jak będą te łapki w górę mi wlatywały za Algodoo. No i wtedy będę oceniał, jaki będzie ten próg do aktywowania kolejnego odcinka. Aktualnie jest 5. Dobrze, ale wracając już do Rulwerail. Ten mi się nie przyda pociąg za bardzo. Ok, no i teraz proszę bardzo. Tutaj kontrolki, czyli coś, co wszyscy kochają i lubią, bez wyjątków. W sensie to było w takiej trochę ironii, że wszyscy lubią, ponieważ nie do końca o to mi chodziło, że niektórzy nie lubią tego. Właściwie to obrazek Toromanii mogę przenieść tu, ponieważ tam się nic specjalnego nam dziać nie będzie, a tu no będzie mi po prostu niewygodnie przełączać ciągle, no przesuwać właśnie tak jak teraz na środek, bo to mi się tu pojawia. Proszę. Dobrze, to tak, 0 w 0 sekund, ale dla silnika 3. Tu można wziąć jeszcze na wszystkie, a no specific aktywuje się tylko jak na wszystkie. Tak, jak na wszystkie jest zrobione. Dobrze, ID3. I zobaczmy, bo to będzie tylko, że ma pociąg stanąć, bo mi się nie chce więcej robić. Po prostu. Kontrolek. Dobra, to ruszamy. Proszę, mamy. Na środku. I uwaga, ten pociąg ma teraz niezmieniony silnik. I proszę, przejeżdża i nie reaguje na kontrolkę, która jest nastawiona. Proszę, tu jest no specific, a ta kontrolka jest nastawiona na silnik numer 3. Zobaczmy, co się stanie, kiedy zamienię w tym pociągu na silnik numer 2.
I proszę, pociąg przejechał pomimo, że tam była kontrolka. No to teraz dodam jeszcze trzeci, nie kasując drugiego. I pociąg się zatrzymał, ponieważ był nastawiony na silnik trzeci, czyli silnik, który właśnie tutaj operował tą kontrolką. Pewnie na początku większość osób by pomyślała, że silniki, no to się od razu kojarzą z tym, że okej, jest silnik, to jestem prawie pewien, że to zależy od mocy, że jeden będzie ciągnął lepiej, drugi gorzej. Nie. W tej grze nie chodzi o, w tym właśnie właściwie programie nie chodzi o to, z jaką mocą będzie ciągnął ten silnik czy coś, bo to zależy od przyspieszenia, które mamy tu. O tu, w rogu, lewym dolnym, które jest aktualnie nastawione na 0. A przyspieszeniach to już słów kilka było. A dzisiaj jeszcze chciałem powiedzieć, o tym już mówiłem, ale jeszcze powiem, na czym polega to. Tutaj polega to na tym, że na przykład jak pociąg, nie wiem, pewnie sporo osób już zauważyło, że kontrolki są dwukolorowe, czerwono-niebieskie. I one są dlatego czerwono-niebieskie, ponieważ muszą po prostu działać, mają trochę bardziej skomplikowane działanie niż we wcześniejszych jakichś takich wersjach tego programu. Tutaj można nastawić, na przykład kontrolkę nastawię na to from the red side, czyli jak pociąg najedzie z czerwonej strony, to wtedy zareaguje na to kontrolka. Ale jeśli z niebieskiej, czyli stąd, tak jak moja strzałka, to pociąg na to nie zareaguje. Pociąg oczywiście może jechać do tyłu, także to nie musi jechać do przodu. Może jechać na przykład w tył i wtedy się natknąć, też zadziała, ale musi jechać z czerwonej strony. Nieważne czy bokiem, tyłem, przodem, czy może do góry nogami, ale musi jechać z czerwonej strony.
No i jest jeszcze tutaj both sides, czyli z obydwu stron reaguje. Niezależnie, czy ten pociąg nadjedzie jakoś do góry nogami, bokiem, krzywo, tyłem, zareaguje na to kontrolka i z dowolnej strony. Wiadomo, że pociąg to może tylko po torach jeździć, ale z dowolnej strony może nadjechać pociąg i wtedy będzie właśnie... I wtedy ta kontrolka zareaguje, a jeśli from the blue side, to tylko z niebieskiej strony. Też może przodem lub tyłem. Ok, w takim razie chciałem jeszcze pokazać, na jakiej zasadzie... Chciałem jeszcze pokazać, no, w Iron Horses, jak to wygląda. Więc teraz się przełączamy właśnie na Iron Horses. Nam się ładuje Iron Horses, proszę bardzo. I ja już zaczynam, tak, ja zaczynam dalszą moją przemowę. Chciałbym powiedzieć, że odcinki z Rule the Rail nie będą, tak jak z Algodoo, aktywowane odpowiednią ilością łapek w górę, ponieważ tak to mogłoby się na tym skończyć, że na przykład bym przez miesiąc nie robił odcinków, albo dłużej, ponieważ by nie doszło mi tych łapek. Ale za Algodoo myślę, że mogą być kierowane te odcinki łapkami, ponieważ chcę sprawdzić po prostu zainteresowanie tym tematem, czy jest duże i czy warto w ogóle nagrywać. No jak na razie mam ich 5 przy tamtym filmie i ja się zgadzam, że za tydzień, zgodnie z naszą umową, znowu będę nagrywał z Algodoo. W takim razie pokazuję już, jak to działa w Iron Horses. No to działa podobnie. Także kładę sobie tutaj tory i stawiam pociąg. I on też tu ma 3 silniki. Także można sobie parę zaznaczyć. Tak samo tu z kontrolką będzie. A, jeszcze właśnie jedną rzecz przetestuję. Czy można zrobić tak, aby pociąg nie miał żadnego silnika? Nie da się odznaczyć no specific.
Tu proszę klikanie myszki. Było słychać chyba. Ale jeśli na przykład ID2 próbujemy odznaczyć, to od razu nam przeskakuje na no specific, czyli to musi być co najmniej jeden silnik. Myślałem, że może po prostu można tak zrobić, aby wszystkie omijał pociąg silniki, kontrolki możliwe. Dalej robię to. Tu kontrolkę. Właśnie mi przyszła informacja o pogodzie. Nie, przepraszam, nie izolację, tylko kontrolkę. Kontrolka. Halo. Co jest z tym jest? A, że nie ma nic do kontrolowania. Okej, przepraszam bardzo, ale... O właśnie, tu mi pociąg pojechał. Zajrzę sobie jeszcze za chwilę w ustawienia przyspieszenia. O, tu też można silniki ustawić. Ale chcę jeszcze zobaczyć właśnie tu. Nie, tu nie można na przykład, że przyspieszenie działa na jakiś określony silnik. To by było trochę ułatwieniem. Takim. Dobrze, w takim razie po paru nastu minutach nagrywania kończymy dzisiejszy film. Za tydzień pojawi się film z Algodoo, ponieważ jest te 5 łapek w górę. Wiem, że to trochę tak mało, ale na nasz próg to będzie chyba dobrze. W takim razie do zobaczenia. Do usłyszenia za tydzień.